Otwieramy kalendarz adwentowy od Bourjois. Mamy jedyneczkę. Patrzcie, jaki róż, taki cukierkowy, mój ulubiony. Pomadka róż Velvet numer trzy, sorbet do ust, róż już wchodzący w czerwień, róż Velvet w płynie. To jest ten cudowny korektor pod oczy. Uwielbiam go. <gasps> Błyszczyk. Brow Fiber, Oui Oui. Tu chyba mamy puder, taki w kolorze matchy. Sorbet do ust. <gasps> Eyeliner, super. Kredka do brwi, konturówka do linii wodnej oka. <gasps> Ale taka srebrna. <gasps> Róż Velvet Ink, ale piękny kolor. <gasps> To sobie muszę zostawić. Tych już mam chyba trzy teraz. Ojejku, jak się wszystko odbija. Czyli to jest podkład w pudrze. Ale mocna niebieska. Eyeliner, sorbet do ust. Czy on jest w takim samym kolorze jak tamten? Przecież są takie same. I dlatego nie wiem, który mam wybrać. Znacie ten film? Piękny. U, kolejny eyeliner. Złoty. Czarna kredka. To jest chyba jedna z najlepszych maskar od Bourjois. Taka krwisto-czerwona. No dobra, może jednak nie krwisto, ale czerwona. <laughs> dwadzieścia cztery. U, maskara, ale szczoteczka taka z uśmieszkiem. Dobra, mamy wszystko. Dajcie znać, którą rzecz chcielibyście przetestować.